Rozdział trzynasty. Zbyszek przechodzi do nieśmiertelności. Ziemia już obeschła, tylko łzy ludzkie jeszcze nie obeschły. Na swojej drodze chłopcy widzieli spustoszenia i ślady złości obłąkanej wody. Zboża były zgniecione i przywalone mułem, łąki zamieniły się w kamieniska. Podczas tego pospolitego ruszenia wód najmniejszy nawet strumyczek nabrzmiał pychą, pęczniał i rozlewał się w dzikim rozpasaniu. Słońce suszyło ziemię, jak to raz już czyniło po potopie. Wieczorami dymiła ona oparami, co przez całe włóczyły się noce. Zdzisław i Zenobi patrzyli na Zbyszka z milczącym podziwem. Wyszli z miasteczka szybko, choć ich chciano zatrzymać. Wypytywano ich skwapliwie o nazwiska, lecz ich nie zdradzili. Wielki czyn Zbyszka wzruszył wszystkich i jeszcze więcej zdumiał. Apasz też wspominany był gorąco, jako pies wierny aż do śmierci. Radość ogarnęła przyjaciół, że szaleństwo skończyło się tak cudownie szczęśliwie. Wracali wciąż pamięcią do tych chwil, w której śmierć zajrzała jednemu z nich w oczy. Mówili o tym jednak beztrosko, jak gdyby chcieli odegnać ponurą czarność wspomnienia. W pewnej chwili rzekł Zbyszek z tkliwym uśmiechem. Przyznajcie jednak, że byłoby wam trochę żal, gdybym był utonął. Bynajmniej, odparł szybko Zdzisław, nie żałowalibyśmy cię ani chwili. Tamci dwaj spojrzeli na niego ze zdziwieniem. Oczywiście, mówił szybko Zdzisław. Nie moglibyśmy cię żałować, nie mając na to czasu. Gdybyś był utonął, morska pływaczko, to mówi Kochanowski, rzuciłbym się do wody ja pierwszy, a za mną Zenobi. Jak wszyscy, to wszyscy. Prawda, Zenobi? Prawda, zagrzmiał przyjaciel. Czy ty myślisz, pływająca kreaturo, że gdyby ci się było wydarzyło nieszczęście... Oj, trzeba odpukać, a nie mam drzewa pod ręką. Zenobi, nadstaw głowę, bo muszę stuknąć w drzewo. Czy ty myślisz, że ja i on moglibyśmy stanąć przed twoim ojcem i powiedzieć, jak gdyby nigdy nic, nie ma Zbyszka, bo utonął? Jeśli tak myślisz... Och, moi drodzy, szepnął Zbyszek gorąco, jacy wy jesteście dobrzy. My wcale nie jesteśmy dobrzy. Tylko ty byłeś tak dobry, że nie utonąłeś. Ale ten Apasz, co? Jeśli kiedyś powiem złe o nim słowo, niech mi oblezą wszystkie jego pchły. Złoto, nie pies, poświadczył Zenobi. Dziwna rzecz, że tak o mnie nie mówiono, gdy zakatrupiłem kurę, pomyślał Apasz, ale machnął gwałtownie ogonem na znak, że jest mile zaskoczony ich o sobie mniemaniem. Nie wiecie, co się stało z dzieckiem? Zapytał Zbyszek. Zabrała je jakaś kobiecina, a teraz będą szukać rodziców. Uszczęśliwiłeś jakichś biednych ludzi, objaśnił Zenobi. To mi przypomina, zaśmiał się Zdzisław, że wdzięczność ludzka różnie się objawia. Czytałem wesołą historię o tym, jak dzielny jeden człowiek wyłowił ze stawu tonącego chłopca.
Przybiegł ojciec tego chłopczyka i z pyskiem do zbawcy syna. Jak to? Krzyczał. Jego pan wyratował, a gdzie kapelusz? Przecie kapelusz został na wodzie. Ładny z pana ananas. Świetne, śmiał się Zbyszek. Chętnie przyznaję, że omal się nie roześmiałem, rzekł z uznaniem Zenobi. Nie wyprowadzisz mnie z równowagi, oświadczył Zdzisław, bo ja nie tobie opowiadam, tylko Zbyszkowi. A słyszałeś, Zbyszek, o dwóch na tonącej tratwie? Nie słyszałem. Gadaj prędko. Było tak. Dwóch rozbitków płynie na tratwie, ale tratwa tonie. Skoczmy w morze, woła jeden. O Boże, kiedy ja nie umiem pływać, krzyczy drugi. Nic nie szkodzi, ja umiem, zawołał ten pierwszy. Nauczę pana. Najgorszy wypadek zdarzył się jednak dzielnemu pływakowi, co skoczył w wodę, aby wyratować tonącego. Schwycił go za włosy i popłynął do brzegu. Wylazł i zdumiał się. W ręku dzierżył włosy, a osoby nie było, bo osoba nosiła perukę. Peruka została wyratowana. Rozumiem zdumienie tego zbawcy, zaśmiał się Zbyszek. A raz, gadał niewyczerpany Zdzisław, siedział na brzegu marynarz i widzi, jak ktoś tonie i straszliwie krzyczy. Czemuś go nie ratował, mówią do marynarza z oburzeniem. A ten na to, bo nie wiedziałem, o co mu idzie, gdyż gadał po szwedzku. Czy ja umiem po szwedzku? Kretyn, rzekł Zenobi. O mnie mówisz? Ponuro zapytał Zdzisław. Nie, o tym marynarzu, powiedział szybko Zenobi, mrugając na Zbyszka. Baczność, panowie, zbliżamy się do ludzkiej siedziby. Wstąpili do sklepiku, aby zakupić żywność, a spożyć ją poza osiedlem na łące. Sklepikarz, krajając chleb, przyglądał im się natarczywie, potem szepnął coś do żony. Kobieta przyjrzała się im pilnie i skinęła porozumiewawczo głową. Co im się stało? Szepnął Zenobi. Nie wiem. Ile się należy? Zapytał głośno Zdzisław. Nic, proszę panów, rzekła kobieta miękkim głosem. Niech panowie przyjmą tę drobnostkę. Ale jakżeż? My nie możemy, zdumionym głosem oświadczył Zdzisław. Niech panowie jednak uczynią nam tę łaskę. Bardzo prosimy. Tymczasem sklepikarz odłamał spory kawał kiełbasy i zbliżywszy się do Apasza rzekł. A to dla niego. Apasz, nie wdając się w żadne ceremonie, kłapnął jedynie zębami. Nie było sposobu, aby tym niezwykłym sklepikarzom odmówić. To dziwna rzecz, mówił Zdzisław zadumany. Czy my wyglądamy na włóczęgów? Może nie wszyscy, odparł Zenobi. W każdym razie ci dobrzy ludzie nie chcieli dać nam jałmużny. Skądże znowu? Być może, że kochają młodzież. I psy, To trochę dziwniejsze. Apasz nie ma takiej miny, aby od razu można się było w nim zakochać. Ta nagła sympatia zdarzyła mu się zapewne po raz pierwszy. Widać, że bardzo przy nas wyszlachetniał i już nie ma takiego zbójeckiego wyrazu, którym się wybitnie odznaczał. Ja teraz o tym tylko myślę, czy to był odosobniony wypadek, czy też weszliśmy w takie okolice, gdzie chleb, masło i kiełbasę rozdają darmo. Jeśli tak jest, będziemy wędrowali bardzo powoli i będziemy wstępowali do każdego sklepu po drodze. Do najbliższego miasta było jednak bardzo daleko. Lecz szczęście im sprzyjało, bo udało im się aż do wieczora jechać na pustym wozie, wracającym z okolicy. Przenocowawszy we wiosce, która leżała z dala od wszelkiej wody, więc nie zaznała grozy powodzi, przez dwa dni następne wędrowali potężnie. Gdy podczas południowego odpoczynku Zbyszek powiódł Apasza ku wodzie, aby mu obmyć skrwawioną łapę, Zenobi zaczął mówić szybko. Zdzisławie, czy przyjrzałeś się Zbyszkowi? Nie. A cóż się stało? Jeszcze nic się nie stało, ale obawiam się, że się stanie. Nie widzisz, jaki jest blady? Nie może być. I nie tylko to. Ubiegłej nocy rzucał się we śnie i wykrzykiwał. Głowę dam, że Zbyszek ma gorączkę. O, właśnie powraca. Przypatrz się, z jakim trudem on idzie. Zbyszek stąpał istotnie z wysiłkiem. Przestawał często, wreszcie oparł rękę na grubym karku psa. Nie podoba mi się to wszystko, szepnął Zdzisław. Jak daleko do miasta? Już niedaleko. Będziemy tam za godzinę. Zbyszek? A co tam? Nie zmęczyłeś ty się przypadkiem? Zmęczyć to się nie zmęczyłem. Tylko mi czasem jakoś tak... Jak? Nic nadzwyczajnego. W głowie mi się czasem zakręci. Ale to chyba z nadmiaru wrażeń. I nogi mam jakieś ciężkie. Ale już trzeba iść. Wstańmy, bracia, wraz. Ilu jest tu nas? Zawołał Zdzisław, udając wesołość. Apasz, prowadź! Krzyknął na Zenobiego i równocześnie ujęli Zbyszka pod ręce. Będzie się nam lepiej szło, zaśmiał się Zenobi. Nie szło im się jednakże lepiej. Przystawali często i z przewidzianej godziny uczyniły się dwie długie, ciężkie i z trudem się wlokące. Zbyszek był bardzo blady, więc z coraz większym patrzyli na niego niepokojem. Już niedaleko, Zbyszuniu, już niedaleko, mówił Zenobi. Tak, tak, odpowiedział Zbyszek, jakby obojętnie. Ożywił się jednak, gdy weszli w pierwszą ulicę dużego miasta. Zróbmy tak, mówił Zdzisław szybko. Dojedziemy tramwajem do środka miasta, wy obaj usiądziecie na jakimś skwerze, a ja wynajdę lokum na nocleg. Dobrze, blado uśmiechnął się Zbyszek. Wsiedli do tramwaju, a Apasz biegł chyłkiem skrajem ulicy. Nie zauważyli, że jakiś człowiek pilnie im się przyglądał, a potem przeniósł wzrok na psa. Zmarszczył się, jak gdyby sobie coś przypomniał, potem się uśmiechnął. Wszedł również do wozu i usiadłszy niedaleko, nie spuszczał ich z oczu.
Zbyszek, jakże ci tam? Spytał troskliwie Zenobi. Dziękuję, doskonale, Zenobi złoty. Nie widzisz z tamtej strony Apasza? Owszem, widzę. Biegnie jak rekordowiec. Wóz, zdążający z ostatniej, odległej stacji, był prawie pusty. Człowiek, który im się przyglądał, uchylił nagle kapelusza i rzekł. Czy trzeci z panów nazywa się Zdzisław? Tak, odparł zaskoczony Zenobi. Skąd pan wie? Nieznajomy mile uśmiechnął się i mówił zagadkowo. Od razu was poznałem, bo trudno was nie poznać. Ten czarny pies jest najlepszym szyldem, a wasze imiona też. Bardzo mi miło. Czy panowie wiedzą, że jesteście poszukiwani? Kto nas szuka? Zdumiał się Zdzisław. Och, ja już wysiadam. Policja i wszyscy. Niech panowie zgłoszą się na policję. Albo może ja zawiadomię. Do widzenia. Bardzo jestem rad. O mamo moja, stęknął Zdzisław. Czyście słyszeli? Policja nas szuka, mówił cicho Zenobi. Za co? Co myśmy zrobili? Może to przez Apasza. Skąd ten człowiek może o tym wiedzieć? Rynek, oznajmił konduktor. Wysiadajmy, przejmującym głosem zakomenderował Zdzisław. Prędko! Opodal zielenił się skwer, więc szybko skierowali się w tamtą stronę. Ja już nie mogę, szepnął Zbyszek. Wzięli go znowu pod ręce i prowadzili z trudem. Chłopak opadł ciężko na ławkę i otarł zroszone potem czoło. Czekajcie tu, ja prędko wrócę, zawołał Zdzisław i pobiegł. Widzieli, jak zatrzymał się obok jakiejś uśmiechniętej przekupki, zagadnął ją, potem szybko odszedł. Ubiegłszy kilka kroków, zatrzymał listonosza, skwapliwie jednak ominął zbliżającego się powolnym krokiem policjanta. Powrócił po upływie godziny i szybko oznajmił. Znalazłem doskonały nocleg. Doskonały. U jednej pani, u której uczniaki zwykle mieszkają. A teraz tam pusto, bo wakacje. Pójdźcie o dziadki, pójdźcie wszystkie razem. Strasznie jakaś miła pani. Czy to daleko? Z trudem zapytał Zbyszek. Nie bardzo, ale pojedziemy dorożką, dodał szybko, spojrzawszy na przyjaciela. Czy tobie słabo, na Boga? Jakoś tak. Zdzisław spotkał przestraszony i wiele mówiący wzrok Zenobiego. Nic nie mówiąc, sprowadził dorożkę. Zbyszek nie mógł unieść nogi na jej stopień. Trzeba go było podnieść. Proszę pani, mówił Zdzisław szeptem do siwej, uśmiechniętej pani. Nasz towarzysz, widocznie ze zmęczenia, czuje się niezbyt pewnie. Ależ z nim jest bardzo źle, szepnęła pani gorączkowo. Przecie on leci z nóg. Prędko, prędko.
Towarzysze chwycili go pod ramiona i niemal nieśli, bo on sam, blady jak opłatek, nie mógł się poruszać. Gdy go ułożono na łóżku, dobra siwa pani położyła rękę na jego czole. Rozpalone, szepnęła. Biedactwo. Trzeba będzie natychmiast lekarza. Co mu się stało w ostatnich dniach? Kąpał się zgrzany, czy leżał na mokrej ziemi? Ach, to pewnie z tego, rzekł Zdzisław jakby sam do siebie. Z czego? Weszli do drugiego pokoju i tam opowiedzieli jej o rozpaczliwej przygodzie Zbyszka. Boże, to on? Mówiła siwa pani wzruszona. To on, ten co to, a ten pies to Apasz. Skąd pani wie? Zdumiał się Zenobi po raz drugi tego dnia. Wiem, wiem, policja was szuka. Zajmę się wami za chwilę. Teraz idę zatelefonować po lekarza. O, biedacy. Na Boga, szeptał Zenobi po jej wyjściu. Wszyscy o nas wiedzą i o tym, że nas policja szuka. Co się stało? Bierzmy Zbyszka i nogi za pas. Zdzisławie, jakaś awantura zdąża za nami. Musimy zostać, rzekł Zdzisław z rezygnacją. Nie uciekniemy chyba, bo Zbyszka nie zostawimy na pastwę. Ale dlaczego policja uwzięła się na nas? I czemu o nas wiedzą? Czy w gazecie umieszczono publiczne ostrzeżenie? Nic innego, odrzekł ponuro Zenobi. Lekarz zjawi się za chwilę, zapowiedziała siwa pani, zjawiwszy się niespodziewanie. Chodźcie, chłopcy, zamieszkacie w innym pokoju, a wasz przyjaciel musi być sam. Proszę pani, rozpoczął nieśmiało Zenobi. Co chciałeś powiedzieć? Śmiało, moje dziecko. Ja chciałem prosić, ale to śmieszne. Ja chciałem prosić, aby nasz pies mógł się tutaj gdzie przytulić. To nie pies, to przyjaciel. Ależ oczywiście, rzekła pani. Tylko że to strasznie kochany pies, ale trzeba na niego uważać. Gdyby ujrzał żywego kurczaka, amen, proszę pani. Rozumiem. Szlachetny bandyta, dżentelmen włamywacz, uśmiechnęła się siwa pani. Mój drogi chłopcze, u mnie mieszka zwykle ośmiu uczniaków, a jak ci zapewne wiadomo, taki przez dziurkę od klucza umie wleźć do spiżarni, gdzie są konfitury. Ale ja umiem pilnować. Lekarz przyszedł. Był to człowiek siwy, rumiany jednak jak jesienne jabłko i bardzo żywy. Nieustannie zdejmował binokle i wycierał je pracowicie kawałkiem miękkiej irchy. Aż dziwne było, że szkła były wciąż grube, chociaż z taką wytrwałością czyszczone. Spojrzał przez nie na chłopców, po czym prędko zdjął binokle i wytarł je, jak gdyby chciał z nich zetrzeć wszystko, co się w nich odbiło. A gdzie lekkomyślny młodzian? Zapytał wesoło. Aha, tam. Zaraz go zbadamy. A wy tymczasem wyciągnijcie ozory, a obejrzę je, przechodząc tędy z powrotem. Z góry jednak oświadczam, że pies mnie nic nie obchodzi i nie będę go badał.
Cóż panowie młodzieńcy mają takie niemądre miny, że ja wszystko wiem? Jakże mam nie wiedzieć, skoro rozmawiałem z panią przez pół minuty w przedpokoju. Jakbym gazetę przeczytał, prawda, droga pani? Mówił śmiejąc się. Dowiedziałem się i o was, i o wszystkim, i o kilku rzeczach jeszcze. Przetarł szybko szkła i podreptał do Zbyszka. Oczekiwali z niepokojem jego powrotu. Bardzo im się podobał ten lekarz, mądrze patrzący i gadający z życzliwym uśmiechem. Zerwali się z krzeseł, gdy powrócił. Nic groźnego, mówił szybko. Tyle narobiliście rwetesu, że myślałem, jakiś tyfusik albo cholera, a tu nic. I żyj tu z takich chorób. Ha! Zaśmiał się głośno. To nic, chłopaki kochane. Albo prawie nic. Naprawdę. Gdybyście byli sobie dalej powędrowali, mógłby niebożątko trafić na cmentarz. Chude to, wymizerowane, zagłodzone. No, a kąpiel go dokonała. Kąpiel była pierwszej klasy i połączona ze zbytnim wzruszeniem i to go najwięcej wyczerpało. Ale teraz niech sobie najmniej przez tydzień poleży. Zapalenie płuc czeka za drzwiami. Zaraz nieczytelnie zapiszę mu rozmaite paskudztwa, które go za trzy dni postawią na lewą nogę, a za drugie trzy na prawą. A czy rozmawiać z nim wolno? Zapytał nieśmiało Zenobi. W tej chwili nie bardzo, bo będzie dawał niedorzeczne odpowiedzi. Jutro tu znowu przybiegnę i powiem, co należy robić. Pan Bóg was zaprowadził do tej pani, mówił ściszonym głosem. Żadna matka lepiej nie upilnuje. Dlatego nie będę tu gadał z wami, tylko z nią. Głowy do góry urwij połcie. Wszystko będzie dobrze. W chwili, gdy przecierał szkła, Zenobi szepnął coś Zdzisławowi. Zdzisław skinął głową. Panie doktorze, rzekł nieśmiało, ile my mamy zapłacić za wizytę? Lekarz szybko nasadził binokle na nos i spojrzał na nich śmiertelnie zdumionym wzrokiem. Potem osłonił ręką ucho, jakby lepiej chciał usłyszeć. Sprawdziwszy, że dobrze usłyszał, poczerwieniał jeszcze bardziej, aż do granic możliwości i ni stąd, ni zowąd krzyknął zirytowanym głosem. Co takiego? Coś ty powiedział, Smyku? Ja chciałem, bąknął przestraszony Zdzisław. Czego chciałeś? Obrazić starego człowieka? Zerwał z nosa szkła. Płacić chcecie? Porcięta się ledwie na nich trzymają, korzonki pewnie jedli i wyjeżdżają z płaceniem. Patrzcie go! Morgan, Rockefeller, Rothschild, psia noga. Proszę pana doktora, przecie usiłował wtrącić Zenobi. Nie ma żadnego przecie. Nie będę dzieci łupił ze skóry, rozumiesz? Nic nie zrobiłem i nic mi się nie należy. A wspomnij, który jeszcze słowo, to po litrze rycynusu na głowę.
Nagle od groźnych, morderczych okrzyków przeszedł do rzewnej skargi. Jak wy możecie, chłopcy, mówić coś podobnego? Zaczął czyścić przeczyste szkła. Ja jestem szczęśliwy, że mogę poratować tego chłopczynę. To Zbyszek, prawda? Tak, Zbyszek, zdumionym szeptem odrzekł Zenobi. Zacny, kochany Zbyszek. A on mi tu... Kretyny jesteście i tyle. Co ty, co ty oszalałeś, małpo zielona? Zenobi chwycił jego rękę i szybko ucałował. Lekarz zerwał szkła i zapomniawszy je oczyścić, znowu osadził na nosie. Mrugnął oczami, niesłychanie zdumiony, patrzył to na jednego, to na drugiego, jak gdyby nagle spadli z nieba. Powariowali! Krzyknął nagle wielkim głosem. Znowu zdjął szkła, znowu ich nie oczyścił i wybiegł szybkim krokiem. Jakiż to przezacny, zaczął Zdzisław. W tej chwili lekarz wetknął głowę przez drzwi i rzekł. Zapomniałem wam powiedzieć, że jesteście półgłówki. Nieuleczalne półgłówki. Amen! Chłopcy spojrzeli na siebie, mimo wszystkich smutków rozbawieni. Dobra dusza, rzekł Zenobi. Kochany człowiek. To mi przypomina, mówił z tkliwym uśmiechem Zdzisław, że zawsze tacy z najlepszym sercem udają straszliwych okrutników. Mój ojciec był taki. Razu jednego, kiedy zasłużyłem na to, aby mnie uczciwie sprał, zaczął grzmieć na cały dom. Gdzie on jest? Skórę z niego zdejmę! Poczerwieniał, huczał, wołał o pioruny. Ja ukryłem się w ciemnym kącie w drugim pokoju. Ojciec wpadł tam z trzciną w ręku i oczywiście ujrzał mnie od razu. I wiesz co? Odwrócił się czym prędzej i woła. I tu go nie ma! Gdzie się podział ten obwieś? Pewnie uciekł! A ja muszę wyjść do teatru i wrócę dopiero po północy. To było ostrzeżenie dla mnie. I upiekło się? Upiekło. Poczciwe, kochane ojczysko. Innym razem już, już miał mi złoić skórę. A ja od razu bęc na ziemię i wołam. Tatusiu, czy będziesz bił leżącego? Ojciec zdumiał się i powiada. Nie, to nie byłoby honorowo, ale kiedyś wreszcie wstaniesz. Ale ja sobie wziąłem książki i uczyłem się leżąco tak długo, aż mu przeszło. Ja jednak byłbym cię sprał, rzekł Zenobi z głęboką wiarą. Ty tak, ale mój ojciec był mądry. Chodźmy zobaczyć, co robi Zbyszek. Zbyszek czuł się cokolwiek lepiej i poróżowiał na twarzy. Obok łóżka siedział Apasz, jak grenadier na warcie, i nie zdejmował z niego spojrzenia. Patrzył na swego pana z przedziwną tkliwością, jak gdyby chciał powiedzieć: jeśli ty umrzesz, ja umrę też.
Zbyszku najmilszy, jak ci tam? Jak w raju, szepnął. Bardzo was przepraszam za ten kłopot. Ten doktor strasznie zacny. I wy... Nie gadaj tyle. Teraz się prześpij, a my pójdziemy po lekarstwa. Boże, tyle pieniędzy. Cicho bądź. Jeżeli będziesz gadał głupstwa, to nie odwiedzimy cię ani razu. Śpij, stary. I niech ci się coś wesołego przyśni. Poszli szybko na poszukiwanie apteki. Wiesz, o czym myślę? Mówił Zenobi. Jaka to wielka szkoda, że nie ma tutaj naszego aptekarza. I owszem, proszę pana. Dostalibyśmy lekarstwa za darmo. Pokaż na te recepty. Co mu doktor zapisał? Zdzisław zaczął czytać recepty i kręcił głową. Nic z tego nie wiem. Moje wiadomości z tej dziedziny są jak mróz. Dlaczego jak mróz? Bo niżej zera. Aha, oto apteka. Podali recepty, a pan aptekarz je odczytywał. Czy lekarstwa prędko będą gotowe? I owszem, proszę pana, odrzekł uprzejmie. Dlaczego się panowie śmieją? Dodał z nagłym zdumieniem. Broń Boże, rzekł szybko Zenobi, my mamy takie usposobienie. <laughs> Dziękujemy uprzejmie. Aptekarze to najuprzejmiejszy ród na tym pełnym chorób świecie. Śmiał się Zdzisław w drodze powrotnej. Zbyszek spał twardo pod strażą Apasza, który się nieufnie przyglądał wszystkim obcym zbliżającym się do jego łóżka. Podejrzliwie obserwował doktora, który zjawiał się dwa razy dziennie i jakąś trąbkę przykładał do chudej piersi Zbyszka. Ponieważ jednak śmiał się głośno, a Zbyszek uśmiechał się do niego, Apasz odłożył na inny raz ponury zamiar, aby tego człowieka chwycić za łydkę. I zdziwił się jednak bardzo, gdy siwy człowiek zawołał. Ach, to jest ów dzielny Apasz, bardzo przystojny pies. Gęba złodziejska, a serce bohaterskie. Zbyszek, wybornie leczony i karmiony rozsądnie, przychodził do sił z każdą godziną. Wciąż wołał przyjaciół, którzy przybiegali skwapliwie. Jutro już wstanę, obwieścił Zbyszek piątego dnia. Lekarz pozwolił? Bardzo krzyczał. Groził, że mnie przywiąże do łóżka i oświadczył, że go zawezwano przez pomyłkę, bo trzeba było wezwać weterynarza. Straszne wyprawiał awantury, ale nagle przestał. Oj, czemu? Bo Apaszowi zaczęło się to nie podobać. Wtedy doktor powiedział cicho. Jutro przyjdę z rewolwerem. Nie pozwolę, aby ten kundel patrzył na mnie z pogardą. Ale wiecie, dodał ciszej, co rzekł potem? Potem, chichocąc, dodał. Zresztą, jutro przyjdzie tu do was policja.
Tak powiedział? I on? Zenobi, czy wszyscy poszaleli? Zenobi spojrzał chmurnie i szepnął. Zbyszek, drogi przyjacielu, czy mógłbyś ty wstać jeszcze dzisiaj? Ja wam mówię, dajmy stąd drapaka dzisiaj w nocy. W tej chwili stanęła w progu siwa pani i ogłosiła z uśmiechem. Ktoś z policji do was, chłopcy. Złapali nas, szepnął Zdzisław. Raz kozie śmierć. Czuj duch, Zenobi. Zasłonili własnymi piersiami zalęknionego Zbyszka, gdy do pokoju wchodził oficer policji. Nareszcie, rzekł głośno. Mam panów, nareszcie! My, proszę pana, nic, zaczął Zdzisław z rozpaczą. Przerwał, widząc, że oficer ma na twarzy serdeczny uśmiech. Który z panów jest który? Zapytał uprzejmie. Ach, tak, tak. Pan Zdzisław, pan Zenobi, a pan Zbyszek jest jeszcze chory. Długo szukaliśmy panów, aż wreszcie pan doktor dał nam znać. A ja go pocałowałem w rękę, pomyślał z rozpaczą Zenobi. O, uśmiechnięta obłudo. Panowie, rzekł oficer z powagą. Kiedy wszystkie gazety napisały o bohaterskim czynie pana Zbyszka, zaczęli was szukać dosłownie wszyscy. A ja z urzędu, z polecenia pana wojewody. Nie chcieliście podać nazwisk, znaliśmy tylko imiona wasze. Ach, i tego psa. To sławny pies. Ja już od kilku dni wiem o panach. Ale że pan Zbyszek był chory, nie chciałem go trudzić. Teraz jednak, drogie chłopaki, musimy się dowiedzieć, jak się panowie nazywają. Po co? Zapytał Zdzisław. Pan Zbyszek otrzyma odznaczenie za bohaterski czyn, rzekł oficer. Czy panów to dziwi? O Boże, szepnął Zbyszek, ja nie zasłużyłem. O tym inni inne mają zdanie, zaśmiał się oficer. Najmocniej przepraszam. Ale czy ja mogę zobaczyć tego sławnego psa, co skacze do wody za swoim panem? Oczywiście. Apasz! Gdzie on jest? Był tu przecie przed chwilą. Apasz! Apasz! Nigdzie nie było Apasza. Zobaczę go w takim razie kiedy indziej. Teraz jeszcze jedną operację musi pan przejść, panie Zbyszku. W przedpokoju czeka fotograf z gazety. Zbyszek bronił się rękami i nogami, ale go odziano, przyjaciele wzięli go pod ręce i ustawiono ich przed aparatem. Zrób ludzką minę, szepnął Zenobi. Nie kłap zębami, bohater tego nie robi. Uspokój nogi, bo się trzęsą. Chwileczkę, główka cokolwiek na prawo. Dobrze, cofnąć nóżkę, tak, uwaga, zdejmuję. Już, dziękuję. Gadał człowiek z pięcioma nogami, licząc trzy na aparat. Oficer policji pożegnał ich uroczyście i poszedł z trzema nazwiskami i z adresami w notesie. W tej chwili Apasz wylazł chyłkiem spod łóżka i bacznie patrzył na drzwi. On tu był, zawołał Zenobi. Ukrył się pod łóżkiem. Nie chciał się spotkać z policją, rzekł Zdzisław. A panowie się dziwią? Zapytał Apasz mądrym spojrzeniem.